Siemanko, już jestem. Um, sorry, że ten... Za, no za to... W sumie nieważne, i tak to wytnę, więc... Dobra, w każdym razie schodzimy do tej kopalni w końcu. Lecimy. Nie no, ja spadłem praktycznie na to, ale to jedno... Jezu! No, mój fart w życiu jest duży, więc... Ale schodzimy głębiej. Lecimy dalej, ponieważ szukamy diaksów, bo potrzebujemy... Ogarnąłem, że potrzebujemy jeszcze dwóch diaksów dodatkowych na Enchanting Table. Więc pff, musimy ich szukać, a jesteśmy dopiero na piętnastym poziomie. Aha, diaksy występują poniżej zera. O, i tu jest drugie wyjście. No to fajnie w sumie. No, fajnie by było, gdybym się nie podpalił i bym się nie obs-, y, znaczy... przestraszył. O! O! A to fajnie. Myślicie, że zrobię klacza? Ha, S? Klacz zro-, Piesek! Nie! Jezu! Piesek mi umarł! Co się stało? Nie! Nie! Jezu! Co ja mam zrobić? Nie wiem, piesek mi umarł. Nie wiem. Rip. Świeczka, świeczka w komentarzach dla pieska. Świeczka w komentarzach dla pieska. Świeczucha. Zrobię mu piękny pogrzeb. Piękny. Mój wierny przyjaciel, Robin, umarł. Diaksy, diaksy to dzięki niemu znalazłem te diaksy. Wszystko zawdzięczam jemu. Gdyby nie on, tych diaksów by tu nie było. Wszystko zawdzięczam jemu, tak naprawdę. Był moim najwie-, najwierniejszym kompanem. Wszędzie ze mną chodził od, od paru minut. Od paru gdzieś, <laughs> od paru dni w ogóle. <laughs> Co to jest za gigantyczna kopalnia? <laughs> Mój biedny piesek. On, on nie wiedział, na co się pisze. Ja, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Jezu. Nie wiem. Nie wiem. Totalnie już pogubiłem się w, nie wiem. Nie wiem, nie jest jeszcze Creeper. Zabij mnie, Creeper, bo piesek mi umarł. Jezu. Nie wiem. Dla pieska znajdę cały set diamentowy. W tym odcinku... O kurde, Warden. <laughs> W tym odcinku... O kurczę, byle więcej Wardena. <laughs> W tym odcinku niestety umarł nam piesek i to na samym początku. Znaczy... O kurde, Warden.
Ja tam nie idę. Piesek mi umarł. Ale ja sam z siebie nie chcę umrzeć. Warden tu jest. Warden is here. Dobra, już mogę, bo piesek, piesek mi umarł, Wardena nie ma. Jakby <laughs> nie wiem, co ja mam zrobić ze swoim życiem, no. Podpowiedzcie mi, dajcie świeczuchę dla pieska w komentarzach. Nie wiem, moje życie nie ma sensu. <laughs> Diamenty. I co z tego, jak nie ma pieska, nie mam się z kim dzielić tymi diamentami. Jezu, już, już nie będzie drugiego takiego samego pieska. Piękne życie miał ten piesek, niestety się tak szybko skończyło. Enderman. Bijemy Endermany. Okej, niech się biją. Nie no, zrobię mu piękny pogrzeb. Wszystko. Wszystko dla mojego pieska. Nie wiem, co ja mam powiedzieć. On przeżył tyle, ale <laughs> nie mógł więcej. Biedny mój piesek. Czemu on tak szybko umarł? Tak szybko odchodzą. Czemu oni tak szybko odchodzą? Wszyscy. Jest perełka. Ale co mi z tej perełki, jak nie ma pieska? Jezu, piesek, biedny piesek. Nie wiem. Życie jest trudne. Ile creeperów? Oni, oni już wie, <laughs> trzy, cztery tam był. Pamiętajcie o świeczuszce dla pieska w komentarzach. Nawet nie myślę o drugim piesku. Myślę, że... Myślę, że na razie muszę, muszę... Muszę do tego przywyknąć, że pieska już nie ma. Że nie mam z kim rozmawiać, że jestem całkiem sam na tym świecie i nie mam żadnego kompana. Niestety. Zombie villager, pająki. To wszystko jest bez sensu bez mojego pieska. No to fajnie.
Bez sensu, no. Nie wiem, nie wiem, co ja mam powiedzieć teraz. Myślę, że dobra, chodźmy dalej. Już żałoba po piesku, bo mówią, że trzeba żałobę mieć połowę tego czasu, ile się spędziło razem, no to chyba już wystarczy. Więc lecimy dalej. Nie ma się co rozczulać tak bardzo aż. Chociaż smutno mi jest bardzo, bo to mój... Jezu, jakie te kopalnie są wielkie. Najlepszy, jedyny oddany przyjaciel w tej pięknym, a jednocześnie strasznym świecie. Tam byłem wcześniej i zrobiłem takie ziób. Ej, ale Sigma ta kopalnia. Nie, chyba to jest... No Sigma, ale jestem Sigma, a Sigma. Um, chyba tu spędzę długo. Tam widzę diaksy. Chyba cały odcinek tu spędzimy. Oj, ten odcinek będzie długi. Oj, długi. Wracamy do kamiennej silnikierki. O, oświetlenie. No, <clears throat> cóż. Cały odcinek było tak miło, fajnie, szło pięknie, a tu nagle Warden, piesek. Pogubiłem się. Nie wiem, nie wiem, co ja mam robić. Ja nie wiem. Warden obok mnie. Nie będę go bił, bo wiadomo, że zdechnę. Nie wiem. Piesek. Nie no, nie wiem, nie wiem. <laughs> Piesek, nie wiem, co ja mam robić bez pieska. Nie mam do kogo mówić, chyba że do was, widzowie. Ja nie wiem. Mam nadzieję, że spotkam choć jeszcze jednego tak oddanego i wiernego towarzysza jak mój piesek. Na przykład jakiegoś konia. Ale nie, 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 nie wiem. Wiedźma, Jezus Maria. O, wszystko tu jest. Dobra, widzowie, tak. <sighs> Już, już jest dobrze, już jest dobrze, już nie jest źle. Piesek niestety umarł. Ja prawie też właśnie, przez Creepera.
Mam kolejne diaksy. Już nie wiem, nie wiem, chyba, chyba już będzie koniec tego odcinka, kiedy wyjdę, bo... Bo tak właściwie nie ma sensu bez naszego pieska, wiernego kompana. Świeczucha, tak jak mówię. Jutro pogrzeb. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Już wychodzimy z tej jaskini, bo już wszystko widzę oświetlone. Tylko znajdziemy jeszcze parę diaksów. Mamy trzynaście, tak? Trzy, trzy, trzynaście. Mówcie, jakbym jakiś przegapił. Piszcie w komentarzach. Jak najbardziej. Możecie się wręcz ze mnie pośmiać, że jestem taki głupi, że nie, nie, nie żadnego... Jezus Maria. Dobra, lecimy. Trzeba ich ze sobą skłócić. Dobra, mamy wolne. Nie wiem. Jo, ile diaksów. Ten odcinek będzie smutny niestety. Nie chciałem, żeby taki był. Chciałem właśnie na odwrót, żeby był bardzo wesoły i taki śmieszny, a to wyszło, że piesek nam umarł. Co, co, co ty robisz? Wyszło też, że, że jest słabo, bo nie umiem wyjść z tej jaskini. Piesek nam umarł. Nie mamy kompana. Nie zrobiliśmy bazy. Ale trzeba zakończyć już ten odcinek, bo, bo trzeba, trzeba... Trzeba, nie wiem jak to się nazywa, tak upamiętnić? Nie, nie upamiętnić, tak... Nie wiem, tak... Oddać cześć pieskowi. Wiecie, o co chodzi. Więc ja kończę ten odcinek powoli. Robię tylko tego seta, wkładam do piekarników. O. Żelazko. O, nie mam w sumie czym przepalać. Fuck, Warden, Warden tam jest. Aha, zrespił się.
Tak zwane bye bye everybody. Mamy Wardena na e, łbie. Więc w taki oto sposób z małą ilością H P. Aha, fajnie, teksty. No i kolejna kopalnia. Z małą ilością H P. Z małą przestrzenią. Zamykamy się tu. I tu będzie nasza baza. Tymczasowa. Robimy tak. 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 Mówiłem, wiadro lawy. Wkładamy stack. Tutaj damy to, żeby się przypalało. A w sumie co ma się przypalać? S G. I tak. Kilof jest. Klata. Spodnie. Sikierka. Budki. I oczywiście mieczyk. Może tak być to ustawienie. Świeczuszka dla naszego pieska. Jeszcze jedno wiadro robimy, żeby to do aksolotla wziąć. Oczyszczamy ekwipunek ładnie. Zabudowujemy. I no co? Do zobaczenia, nie? I cześć.